Franciszek Rerutkiewicz. Franciszek Rerutkiewicz, urodzony w 1886 roku w Stanisławowie, zmarły w 1920 roku w Zakopanem. Polski malarz i grafik. Urodził się w Stanisławowie, gdzie spędził dzieciństwo i kształcił się w seminarium nauczycielskim. Po maturze wyjechał do Krakowa, gdzie rozpoczął studia w Akademii Sztuk Pięknych u Józefa Unierzyńskiego i Józefa Pankiewicza. Za swoje prace, a zwłaszcza kompozycje i akty, otrzymał w trakcie studiów dwie wzmianki pochwalne, 6 nagród, medal brązowy i 3 medale srebrne. W 1913 roku wyjechał kontynuować naukę do Paryża, gdzie zastał go wybuch I wojny światowej. Znalazł się w trudnych warunkach materialnych, miał także kłopoty ze zdrowiem. Podejmował różne zajęcia, aby zarobić na utrzymanie i kontynuować twórczość malarską. Okres paryski uważa się za najistotniejszy w krótkim życiu artysty. Intensywnie tworzył, uczestniczył w odbywających się w Paryżu wystawach polskich twórców, wystawach organizowanych przez Towarzystwo Artystów Polskich oraz imprezach charytatywnych, z których dochód był przeznaczony na pomoc polskim inwalidom we Francji. Mieszkając we Francji, nie zaprzestał kontaktów z polskim środowiskiem artystycznym. Jego prace brały udział w organizowanych w Krakowie w 1917 i 1918 roku wystawach ekspresjonistów. W jego obrazach widoczne są wpływy Pankiewicza, zwłaszcza Cezanne'a, w wprowadzaniu formy uproszczonej, syntetycznej, określonych dużymi plamami barwnymi. Malował martwe natury, kompozycje figuralne, pejzaże. Posługiwał się zazwyczaj chłodną gamą barwną, w której dominowały błękity i zielenie. Wprowadzał jednak i kontrastowo akcenty ciepłych brązów, czerni i żółci, czego przykładem może być obraz Młyn.